Widzowie, dowiedziałam się, że mogę tylko nagrywać max 8 minut. No nie cały max 8 minut, ale tylko 8 minut. Więc przez te 8 minut pogramy się. Wrzucił się już filmik? Jest, mam czarny. Jest, mam czarny.
Serio? To ja będę też później nagrywać Among Usa.
Okej. Ja mogę tylko max 8 minut, więc...
O, mam już.
Jestem impostorem!
Co? A ja ci byłem w filmie impostorem.
Mam nadzieję, że teraz mi się to zapisze, bo 8 minut tylko mogę nagrywać.
A ja ci zabiłem.
O, siema.
Jak ty się nazywasz?
No szyla.
To później też tam nagram, dobra? Później.
Chcecie, wbijajcie. O, aha.
Mogę patrzeć? Wbijajcie też na mój kanał. Mam już 3 subskrypcje.
Mogę patrzeć? No. Ej, Michał, zasubskrybujesz mój kanał?